We continue our study today of all that Jesus taught, looking through the gospel to see what Christ taught by his life and his words, which we are commanded in the last verse of Matthew, do ourselves and proclaim in all nations.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego Jezus nauczał, czytając Ewangelię, obserwując, czego Jezus nauczał przez swoje życie i słowa. I w ostatnich wierszach Ewangelii Mateusza jesteśmy wzywani, by to samo czynić i głosić wszystkim narodom.
We're looking today at Matthew chapter twelve,
Jesteśmy w Ewangelii Mateusza, dwunastym rozdziale, druga część wiersza czterdziestego piątego odnosi się do sytuacji, w której z człowieka został wypędzony zły duch i ta osoba nie wypełnia tego wolnego miejsca pełnią Ducha Świętego.
the last part of verse forty-five. We considered the first part of this section here in our last study, how when a person is cast out an evil spirit, an evil spirit is cast out of a person, and he doesn't replace that empty space with the fullness of the Holy Spirit, then his last condition, it says here, can be worse than the first.
I czytamy, że wtedy końcowy stan takiego człowieka jest gorszy niż początkowy. To jest zapisane w drugiej części tego czterdziestego piątego wiersza i to jest wynikiem tego, że ten zły duch bierze siedem innych, jeszcze gorszych od siebie złych duchów i przychodzi i zamieszkuje w tej osobie.
Notice what it says here, the last part of verse forty-five. The last state of that man becomes worse than the first, because that spirit goes and gets seven other spirits more wicked than himself and goes and lives there.
To jest coś, co ma miejsce w sferze życia duchów, o której Jezus wiedział więcej niż ktokolwiek z nas.
Now, this is something that happens in the realm of the world of the spirits that Jesus knew better than any of us. So I don't try to understand it.
Ja nawet nie próbuję tego zrozumieć, ani nie zamierzam spierać się z tym, który wie daleko więcej niż ja o tych sprawach dotyczących duchów.
I don't argue with one who knows everything about realm of the spirits. But it's a warning that comes to us that when we cast out something evil, we must replace it with something good.
Ale widzę tu ostrzeżenie dla nas, że gdy wypędzamy coś złego, musimy to zastąpić czymś dobrym.
Peter says in Second Peter and chapter two, he speaks about those who have known the way of righteousness.
Piotr mówi w swoim drugim liście, w drugim rozdziale, mówi o tych, którzy poznali drogę sprawiedliwości.
Second Peter chapter two, if a man, verse twenty, after escaping the defilements of the world by the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, that means something evil has been cast out from his heart.
Drugi list Piotra, drugi rozdział i wiersz dwudziesty. Jeśli człowiek dzięki poznaniu Pana i Zbawcy Jezusa Chrystusa odcina się od brudów świata, co oznacza, że zło zostało wypędzone z jego serca, ale znowu się wikła w te rzeczy, co oznacza, że jego serce było puste i złe duchy przyszły i znowu przejęły nad nim kontrolę.
Again, he gets entangled with that. Keeps it empty, and other worse spirits come and take over, and he's overcome. And the last state of that person has become worse than the first. Similar words to what Jesus said here.
To stan takiego człowieka, ostateczny, będzie gorszy niż pierwotny. Bardzo podobne do tego, o czym Jezus mówi w Ewangelii Mateusza. I w takim wypadku, mówi Piotr, lepiej by było nie poznać dla takiego człowieka drogi sprawiedliwości, niż po jej poznaniu odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania.
And in that case, Peter says, it would be better for such a man had never known the way of righteousness at all than to have known it and to turn from the holy commandment delivered.
Czy to jest możliwe dla kogoś, kto uwierzył?
Is that possible for a believer? It certainly is, because he's speaking about someone who escaped the defilements of the world.
Najwyraźniej tak, ponieważ mowa jest tutaj o człowieku, który Odcina się od brudów świata przez poznanie Pana i Zbawcy Jezusa Chrystusa, co sugeruje, że na nowo się narodził, ale później znowu się wikła w te brudy i zostaje przez nie pokonany.
By the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, means he was born again. And then he again got entangled in the sin and was overcome. Then his last state becomes worse than the first, because now he knows the truth.
I wtedy jego stan ostateczny jest gorszy niż pierwotny, ponieważ teraz już zna prawdę.
And then for such a person, it would have been far better if he had never known the way of righteousness at all, but having known it, to turn from the holy commandment towards it.
I dla takiej osoby lepiej byłoby w ogóle nie poznać drogi sprawiedliwości, niż poznawszy ją, odwrócić się od przekazanego świętego przykazania.
It shows us what an awesome responsibility is ours once we know the truth.
To pokazuje nam, jak wielka jest nasza odpowiedzialność po tym, jak poznamy prawdę.
It's a very, very serious thing to know the truth and to turn from it.
To jest bardzo poważna rzecz poznać prawdę i odwrócić się od niej.
You didn't know the truth, at least you could be forgiven. And in this case, it has happened to them according to the true proverb, a dog returns to its own vomit.
Jeśli nie znałeś prawdy, to możesz uzyskać przebaczenie. I dalej czytamy, że na nich spełnia się przysłowie, że pies powraca do swoich wymiocin.
The dog has felt there was something bad it has swallowed, vomited it out.
Pies poczuł, że to, co zjadł, było złe i to zwymiotował.
Something that you found was wrong in your life and you threw it out of your life.
Tak jak człowiek, który uświadamia sobie coś złego w swoim życiu i odrzuca to, a potem do tego wraca.
And then you go back to it again, like the dog returns to what it vomited out.
Tak jak pies, który wraca do swoich wymiocin.
Or a pig, after it's washed from all the filth, goes back to wallowing in the mire.
Albo tak jak świnia, która została obmyta ze swoich brudów, a potem idzie i znowu tarza się w błocie.
Now, these are strong words that Peter uses here to warn believers who play the fool with sin after they've come to know the Lord.
To są bardzo silne słowa. Piotr posługuje się nimi, aby ostrzec wierzących, którzy chcą się bawić z grzechem, po tym, jak poznali Pana.
He says in that case, it's better don't know the Lord at all.
W takim wypadku lepiej byłoby dla nich, gdyby w ogóle nie poznali Pana.
He connects that with this by quoting the same expression.
Jak czytaliśmy w Mateusza dwanaście czterdzieści pięć, końcowy stan tego człowieka staje się gorszy niż początkowy.
The last state of that man, Matthew twelve forty-five, is worse than the first.
I gdy jeszcze mówił do tłumów, na zewnątrz stanęła jego matka oraz bracia i chcieli z nim rozmawiać.
While he was still speaking, Matthew twelve forty-six, we read here that Jesus' mother, Mary, and his brothers were standing outside seeking to speak to him.
I ktoś doniósł Jezusowi, mówiąc, twoja matka oraz bracia stoją na zewnątrz, chcieliby z tobą rozmawiać.
And someone said to him, Behold, your mother and your brothers standing outside seeking to speak to you.
On zaś odpowiedział temu, który mu o tym doniósł, kto jest moją matką i kim są moi bracia?
And he answered the one who was telling him, saying, Who is my mother and who are my brothers?
To jest niezwykłe, że Jezus w taki sposób mówi. Gdyby chrześcijanin tak dzisiaj powiedział, to inni zwróciliby mu uwagę, że musi być bardziej podobny do Chrystusa.
It's amazing that Jesus spoke like this. If a Christian spoke like this today, someone would tell him, you need to be more Christ-like.
Ale to dokładnie jest podobieństwo do Chrystusa. Chrystus tak mówił.
This is Christ-like.
Kim jest moja matka?
This is what Christ himself spoke.
Kim są moi bracia?
Who is my mother? Who are my brothers?
Wskazał ręką na swoich uczniów i oświadczył, oto moja matka i moi bracia.
Stretching out his hand to his disciples, he said, Here are my mother and my brothers, because he who does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother.
Każdy, kto wypełnia wolę mojego Ojca w niebie, jest moim bratem, siostrą i matką. W ten sposób Jezus pokazuje nam, że ci, którzy pragną wypełniać wolę Ojca w niebie, mają z Nim bliższą relację niż ci, którzy są tylko spokrewnieni według ciała.
There he was saying that the spiritual relationship he had with those who were seeking to do the will of God was closer than a physical earthly relationship.
I to jest jedna z cech dzieci Bożych. Dobrze jest, byśmy sami sprawdzili się pod tym kątem. Czy możesz powiedzieć, że twoja relacja z duchowo odrodzonymi dziećmi Boga jest mocniejsza niż z twoimi naturalnymi braćmi i siostrami według ciała?
And that is one of the marks, one of the marks that a person has really become a child of God. It's a good thing for you to check up yourself on it. Can you say that your relationship spiritually, after you're born again, God's children is stronger than the relationship you have with your blood brothers and sisters.
Jeśli nie, Nie mówię, że nie jesteś nowonarodzony, ale twoje narodziny są słabe, przedwczesne narodziny i czegoś ci brakuje.
If not, I'm not saying you're not born again, but your birth is a very poor birth, maybe a premature birth, and there's something lacking in it.
Prawdziwe narodzenie do Królestwa Bożego sprawi, że będziesz cenił nie tych, którzy mienią się wierzącymi. Niestety dzisiaj jest tak wielu ludzi, którzy twierdzą, że są wierzącymi, siedzą w dobrych zborach, ale nie są oddanymi z całego serca Chrystusowi uczniami.
A genuine birth into God's kingdom will make you value not those who claim to be believers. Unfortunately, today there are so many people who claim to be believers who sit in good churches, but they're not really wholehearted disciples.
Ale jeśli myślisz, że ci naprawdę odrodzeni z ducha bracia i siostry nie są ci bliżsi niż twoi naturalni bracia i siostry, wtedy powinieneś dobrze zastanowić się nad swoim zbawieniem, ponieważ Jezus tutaj mówi, kim są moi bracia.
But if you can imagine that, you think rather, that these wholehearted disciples are not as close as my own blood brothers and sisters, then you need to seriously question your salvation.
Ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Ci, którzy pełnią wolę Ojca mojego, który jest w niebie.
Because Jesus said here, who are my brothers?
To są bardzo silne słowa i Jezus mówi je jako warunek prawdziwego uczniostwa.
These who hear the word of God and do it. These who do the will of my Father in heaven.
Jezus mówi, że jeśli chcemy być Jego uczniami, to musimy Go bardziej miłować niż własnego ojca i matkę, braci czy siostry, wszelkich innych ziemskich krewnych.
These are strong words, and Jesus said that's one of the conditions of discipleship. He said, if you want to be a disciple, you have to love me more than you love your father and mother and brothers and sisters, all your earthly relationships.
To jest jeden z powodów, dla których chrześcijanie nie wzrastają tak szybko, jak powinni, ponieważ te ziemskie relacje nadal dla nich więcej znaczą niż duchowe relacje z braćmi i siostrami.
This is the reason why many Christians do not grow as much quickly as they should, because their earthly relationships continue to mean much more to them than spiritual relationships with brothers and sisters.
Oczywiście ktoś może powiedzieć, że wśród wierzących jest wielu hipokrytów. Na tych nie zwracaj uwagi.
Of course, people can say, there are so many among the believers who are hypocrites, forget them.
Nie mówię o relacji z takimi ludźmi, ale nie znasz chociaż kilku całym sercem oddanych, radykalnych uczniów Chrystusa?
I'm not talking about your relationship with them at all. But don't you know at least a few wholehearted, radical disciples of Jesus?
Jaka jest twoja relacja z nimi? Jeśli nikogo takiego nie ma w twoim zborze, to nie powinieneś być w takim zborze.
What is your relationship with them? Well, if you say there's nobody like that in my church, then you should leave that church.
Powinieneś zostawić taki zbór i poszukać zboru, w którym będzie chociaż kilku takich, oddanych całym sercem radykalnych uczniów.
You should leave that, quit that church and find a church where at least there are a few wholehearted radical disciples. You'll never find a church where everybody is a wholehearted radical disciple.
Nigdy nie znajdziesz zboru, w którym wszyscy będą takimi radykalnymi uczniami.
Even Jesus' church of twelve had a crooked, a hypocrite.
Nawet w zborze Jezusa złożonego z dwunastu uczniów był jeden oszust, obłudnik, a więc mamy osiem procent hipokrytów, ale to jest dobry zbór.
So that's an eight percent rate of hypocrites. That's a good church. So you'll never find a perfect church.
Więc nigdy nie znajdziesz doskonałego zboru, ale jeśli znajdziesz zbór, w którym jest grono radykalnych, oddanych całym sercem Chrystusowi uczniów, wtedy możesz mieć z nimi społeczność.
But if you find a church where there are a number of radical, wholehearted disciples, that's why you should start fellowship, because that relationship should be more important to you than any earthly relationship.
I te relacje powinny być dla ciebie ważniejsze niż wszelkie inne ziemskie relacje.
That's what we learn here. And I also want to say one more thing.
I tego się z tego uczymy.
People who claim that the way to approach Jesus is through his mother Mary.
I jeszcze dodam jedną rzecz. Ci wszyscy ludzie, którzy twierdzą, że powinniśmy zbliżać się do Chrystusa przez Jego matkę, Marię, powinni przeczytać te fragmenty, które mówią o Jego ziemskich relacjach z matką, gdzie ludzie próbowali przychodzić do Jezusa przez Jego matkę.
Well, you see, even on earth, there are two occasions where we read his mother tried to approach him. One was at the marriage of Cana, and Jesus turned around and said to her, "Woman, what have I got to do with you?
Mamy opisaną tą sytuację wesela w Kanie Galilejskiej, gdzie Jezus zwrócił się do niej: Kobieto, co mamy ze sobą wspólnego?
My hour is not yet come." And the second is here, where his mother just wanted to Talk to her. He just rejected it and said, my mother and my brothers and sisters hear the word of God and do it.
Moja godzina jeszcze nie nadeszła. A tutaj mamy kolejną sytuację, gdzie jego matka chce z nim porozmawiać i Jezus to zaproszenie odrzuca i mówi: moją matką są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je.
It's not a good plan to try and approach Jesus through Mary, even today. It's so clear in Scripture for those who have eyes to see. And then in chapter thirteen, we have a number of parables that Jesus spoke.
A więc i dzisiaj nie jest to dobry plan, żeby zbliżać się do Jezusa przez Marię.
He explains different aspects of God's kingdom.
I ci, którzy mają oczy widzące, no to zobaczą to w Piśmie. W trzynastym rozdziale mamy wiele przypowieści, które Jezus opowiada, aby wyjaśnić różne aspekty Królestwa Bożego.
And one or two of, the, of those parables he explained, and others he left unexplained, leaving it to us to seek to apply, seek wisdom of the Holy Spirit to understand them and to apply them to our life.
I jedną czy drugą przypowieść Jezus sam wyjaśnia. Pozostałe zaś zostawił niewyjaśnione, byśmy szukali mądrości od Ducha Świętego, aby je zrozumieć i zastosować w naszym życiu.
So let's look at the first one. The first one is the parable of the sower and the seed, perhaps the most well-known one.
Przyjrzyjmy się więc tym przypowieściom. Pierwsza z nich dotyczy siewcy i ziarna, jedna z najbardziej znanych.
He says the sower went out to sow. We're trying to understand all that Jesus taught.
I pamiętajmy, że próbujemy zrozumieć wszystko, czego naucza Jezus.
And here's what Jesus taught. As he sowed the seed, some seeds fell on the road and the birds came and ate it up, one type of bad ground.
I tutaj mamy to, czego Jezus naucza. Siewca wyszedł w pole i kiedy siał, niektóre ziarna padły na brzegi drogi, przyleciały ptaki i zjadły je.
Others fell on rocky places where there was not much depth of earth, and they sprang up quickly because there was not much depth.
To jest jeden rodzaj złej ziemi. Inne padły na grunt skalisty.
But when the sun had risen, it just withered away.
Nie miały tam wiele gleby. Kiełki szybko strzeliły w górę, bo nie było wiele gleby, ale gdy wzeszło słońce, szybko zwiędły.
The third ground was among thorns, where there was depth of earth, all right, but as it came up, the thorns came and choked it.
Trzecia ziemia znajduje się między cierniami, gdzie było dużo gleby, ale ciernie wyrosły i zadusiły to ziarno.
And then fourth, fifth, and sixth, there were three bad grounds.
A więc widzimy, że były trzy rodzaje złej gleby, a dalej jest mowa o trzech rodzajach dobrej gleby.
Now here are the three good grounds. Some people think only one good ground. No. In verse eight, one good ground produced a hundred-fold crop.
Niektórzy myślą, że była tylko jedna dobra ziemia, ale tu jest mowa o trzech.
That means one seed produced a hundred seeds.
Mamy jedną żyzną ziemię, która wydaje stokrotny plon.
Another ground, one seed produced sixty seeds.
To znaczy, że z jednego ziarna wyrosło sto ziaren.
And another ground, one seed produced thirty seeds. They were not all the same quality.
Kolejna ziemia, na której z jednego ziarna wyrosło sześćdziesiąt ziaren.
They were all good, but there were different degrees of goodness.
I kolejna ziemia, na której z jednego ziarna wyrosło trzydzieści ziaren.
Just like the bad soil, there are different degrees of badness. And then he said, he who has ears to hear, let him hear.
One nie są tej samej jakości.
Then the disciples came to him afterwards and asked him, why do you speak to them in parables?
Wszystkie były dobre, ale widzimy tutaj różne stopnie dobroci. Tak jak zła ziemia ma różne stopnie tego zła, i Jezus dodaje, że kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
Now, without realizing or without trying to understand what Jesus said, without even hearing what Jesus said, we sometimes think, a lot of people say, well, Jesus spoke in parables so that people would be able to understand his teaching.
Wtedy podeszli do niego uczniowie i zapytali go, dlaczego przemawiasz do nich w przypowieściach. Czasami nawet nie rozumiejąc, mówimy, no Jezus używał przypowieści po to, żeby ludzie mogli zrozumieć ich treść i jego naukę, ale to nie jest prawda.
But that's not true. It's exactly the opposite. He said, to you it has been granted to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been granted.
Mamy dokładnie odwrotną sytuację.
See, there are many mysteries in God.
Jezus mówi, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebios, ale im nie dano.
Teaching is something only God can reveal to you by the Holy Spirit.
Jest wiele tajemnic w Bożym Królestwie.
And if that's not revealed to you, Can never understand.
Tajemnice To są rzeczy, które tylko Bóg może ci objawić przez swojego Świętego Ducha.
Completely wrong to try to understand it without God's help, without the help of the Holy Spirit.
I jeśli to nie zostanie ci objawione, nigdy tego nie zrozumiesz.
A lot of the New Testament is like that.
Bez Bożej pomocy, bez pomocy Ducha Świętego możesz zupełnie błędnie to rozumieć.
You cannot understand it without the Holy Spirit explaining it. That's why when people go to the New Testament or even other parts of Scripture in their human reason, they say, hey, this doesn't correspond to that.
I wielka część Nowego Testamentu jest taka. Nie jesteś w stanie tego zrozumieć bez wyjaśnienia danego ci przez Ducha Świętego.
And they begin to doubt whether this is God's word.
I dlatego, kiedy ludzie otwierają Nowy Testament czy inne fragmenty Pisma, posługując się jedynie ludzkim rozumem, mówią, a to nie pasuje z tym, i zaczynają mieć wątpliwości, czy to w ogóle jest Boże Słowo.
God allows them to see. And the fundamental reason is because they don't love the truth. So here we read, the mysteries of the kingdom were revealed to the disciples. Was it because they were the cleverest people of all?
Bóg pozwala, by zostali zwiedzeni.
Not at all. They were following.
I fundamentalnym powodem jest fakt, że nie kochają prawdy.
And they loved Christ more than they loved their parents, brothers, sisters, and even their own job and themselves.
Czytamy tutaj, że tajemnice Królestwa zostały objawione uczniom.
Therefore, the Lord says to you, this revelation is given. What is the meaning of the, of the kingdom of God?
Czy dlatego, że byli najbardziej inteligentnymi ludźmi?
But to them it is not being granted.
Wcale nie, ale podążali za Jezusem Chrystusem. Kochali Chrystusa bardziej niż swoich rodziców, braci, siostry, bardziej niż swoją pracę czy siebie samych. I dlatego Pan mówi do nich, wam dane jest zrozumienie tych tajemnic, objawienie tajemnic Królestwa Bożego, ale dla nich tego nie ma.
And then he says in verse twelve, whoever has, to him shall more be given, and he shall have an abundance. And whoever does not have, what he has shall be taken away from him.
I w wierszu dwunastym Jezus mówi, kto ma, ten jeszcze więcej otrzyma.
This is so contrary to the spirit of communism in the world.
Będzie miał wielką obfitość, ale temu, kto nie ma, zostanie nawet zabrane to, co ma.
Communists say whoever has, to him you must take away, so that you can give to the other one who doesn't have.
To jest zupełnie przeciwne duchowi komunizmu.
And him who doesn't have, you just give him from what the one who has.
Komuniści mówią, że trzeba zabrać od tych, którzy mają i dać tym, którzy nie mają.
This is the exact opposite of philosophy.
Ten, który nie ma, dostanie od tego, który ma.
That's why I said Jesus was not a communist.
I to jest totalnie przeciwne filozofii Królestwa Niebios.
Not at all. He was not a socialist.
I dlatego wiemy, że Jezus nie był komunistą.
The kingdom of heaven had certain values.
Jezus nie był socjalistą.
Rewarded hard work.
Królestwo Niebios ma swoje wartości.
No doubt about it. It doesn't take what a man earned through his hard work and give it to a poor lazy man who didn't have anything because he was too lazy to work.
Nagradza ciężką pracę. Nie ma co do tego wątpliwości. Nie zabiera człowiekowi, który zdobył coś ciężką pracą i nie oddaje tego leniuchowi, który nic nie ma, bo nie chce mu się pracować.
That's not what Jesus taught. And what did he mean to whoever has, to him will more be given?
Tego Jezus nie nauczał.
The meaning is that if you're faithful with what you have,
Co Jezus ma na myśli, gdy mówi, że ten, który ma, jeszcze więcej otrzyma?
God will give you more.
To znaczy, że jeśli jesteś wierny w tym, co już masz, Bóg da ci więcej.
And some people have very little, like the man with the one talent who buried it.
Niektórzy mają niewiele, tak jak ten człowiek, który zakopał jeden talent, nie jest wierny z tym, co otrzymał i pewnego dnia odbierają mu nawet ten jeden talent.
He's not faithful with the little he has. Then one day even that one talent is taken away. So when God gives you something, whether it's time or money or energy or something that you can use for Him, and you don't use it, you just use it on your self-worth, selfishness.
Więc gdy Bóg coś ci daje, czy to jest czas, czy pieniądze, czy energia, cokolwiek, co możesz użyć dla Niego, a ty tego nie używasz.
Even that little opportunity you have to serve God will be taken away from you.
Używasz to dla siebie samego, w swoim samolubstwie.
You just drift along and be a waster in your life.
Nawet ta mała możliwość, by służyć Bogu, zostanie ci zabrana i w ten sposób zmarnujesz swoje życie.
But one who is faithful, even maybe just one or even just help one or two people, he's faithful in that, God begins to expand his boundaries.
Ale jeśli ktoś jest wierny w pomocy choćby jednej czy dwóm osobom, wtedy Bóg zaczyna poszerzać jego granice i może pomagać więcej i więcej i więcej osobom.
He's able to help more and more and more and more and more. And he becomes a very useful servant of God. Then he says,
I staje się bardzo użytecznym sługą Boga.
now I'll explain to you why I am speaking these things in parables.
I dalej Jezus wyjaśnia, dlaczego mówi w przypowieściach. Bo patrzą, lecz nie widzą, słuchają, lecz nie słyszą i nie rozumieją.
Because seeing, they do not see, and hearing, they do not hear, and they do not understand.
A więc Jezus mówił w przypowieściach, żeby ludzie nie rozumieli, co On mówi. To jest przeciwieństwo tego, co myślimy.
So he's as it were speaking in parables so that they don't understand what he's saying.
To nie są ilustracje, które w kazaniu mają coś wyjaśnić.
It's the very opposite of what we think. This is not like an illustration in a message, which is to clarify something.
Przypowieść, jak mówi Jezus, ma coś ukryć przed ludźmi. To może nam się wydawać dziwne, ale w ten sposób wypełnia się proroctwo Izajasza, które głosi: będziecie się wsłuchiwać, lecz nie zrozumiecie.
A parable, Jesus said, is to actually confuse people. They didn't hear that. And in their case, the prophecy of Isaiah is being fulfilled, which says, you will keep on hearing, but you will not understand.
Będziecie się wpatrywać, lecz nie zobaczycie, gdyż serce tego ludu stało się niewrażliwe, a jego słuch przytępiony, oczy pozamykane, by nie zobaczyli oczami i nie usłyszeć uszami, by nie zrozumieć sercem i nie przeżyć nawrócenia i nie dać się uzdrowić.
And you will keep on seeing, but you will not perceive. For the heart of this people has become dull, and with their ears they scarcely hear. Close their eyes, lest they should see, the, see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and return from their sin, and I shall heal them.
W wyniku ich niewłaściwego stosunku do grzechu nie są w stanie zrozumieć Bożego Słowa. Pamiętajmy o tym, że im bardziej mamy radykalny stosunek do grzechu, tym lepiej zrozumiemy tajemnicę Królestwa Bożego.
So it's because of their wrong attitude to sin that they're not able to understand God's word.
Na tym polega sekret.
Remember this.
Natomiast gdy ich serca stają się przytępione, co oznacza, że nie słuchają głosu sumienia, nie są naprawdę zainteresowani tym, co Bóg ma do powiedzenia, nie poświęcają czasu na czytanie Pisma, wtedy zostają zwiedzeni i są prowadzeni na manowce.
The more radical your attitude towards sin is, the more we will understand the mysteries of the kingdom of God. This is the secret. If their heart has become dull, that means they don't listen to their conscience anymore, and they are not really interested in hearing what God says.
Ale Pan powiedział do uczniów: szczęśliwe wasze oczy, ponieważ widzą, i wasze uszy, ponieważ słyszą.
They don't take time to read the scriptures. Then they will be deceived. They will be led astray.
Jezus mówi, że w dawnych czasach było wielu sprawiedliwych i proroków, wiersz siedemnasty, którzy bardzo pragnęli zobaczyć to, co wy widzicie,
But the Lord said to his disciples, blessed are your eyes, because they see, and your ears because they hear. And then he says, you know, in ancient times, there were so many righteous men and so many prophets, verse seventeen, who eagerly desired to see what you're seeing
ale nie zobaczyli tego. Pragnęli usłyszeć to, co wy słyszycie, ale nie usłyszeli.
and to hear what you're now hearing, and did not hear it.
I muszę to powtarzać wielokrotnie w naszych zborach, że mamy możliwość słyszeć niezwykłe prawdy.
I have to say that many times, many people is one of the most amazing truths.
Niektórzy z was, którzy tego słuchają, musimy być świadomi, że są to najbardziej niezwykłe prawdy, jakie możemy usłyszeć na ziemi.
Some of you who are listening to this are listening to some of the most amazing truths that can be heard in the land. And
I możemy do tego lekko podejść, jak do opinii jakiegoś człowieka, albo możemy wziąć Pismo i docenić je i powiedzieć: Panie, naprawdę to wielki przywilej, ponieważ nawet sto lat temu w tej ziemi, w której mieszkamy, wielu ludzi nie było w stanie słyszeć tych rzeczy.
you take it lightly, you can say, yeah, well, just like a person's opinion. Or you can take scripture and value like you've been hearing and say, Lord, I've been tremendously privileged because think of even a hundred years ago, people of this country where you're living, your ancestors couldn't hear these things for two hundred years ago, for hundreds of years from the time of Christianity.
Przez setki lat od początku chrześcijaństwa ilu z naszych przodków mogło słyszeć te rzeczy, które my dzisiaj możemy słuchać, choćby przez ten program i przez to nauczanie.
How many of your ancestors, do you think, heard the type of things you're able to hear today through this program and this teaching?
Powinniśmy być niezwykle wdzięczni, że możemy widzieć te rzeczy i we wdzięczności Bogu zareagować na to, mówiąc: Panie, chcę żyć dla Ciebie, dzięki prawdzie, której mnie nauczyłeś.
We've got to be deeply thankful that we are able to see these and be grateful to God and respond in gratitude by saying, Lord, I want to live for you because And
I dalej Jezus wyjaśnia tą przypowieść o siewcy. Mówi, że pierwszy rodzaj gleby Obrazuje tych, którzy tak na luzie słuchają Słowa Bożego.
And then Jesus began to explain the parable of the sower.
Nie są poważni. Przychodzą na spotkanie, ale ich umysł w ogóle nie skupia się na tym, co jest głoszone.
He says the first type of ground is one who listens to God's word very casually.
Umysł gdzieś błądzi, coś usłyszą, ale na każdym spotkaniu są demony, by zabierać to, co słyszymy.
He's not serious. You know, people come and sit in meetings and their mind is not on what's being proclaimed.
O tym Jezus tutaj mówi. Przychodzi zły i zabiera to, co zostało zasiane w sercu.
Their mind is wandering here and there, they hear something.
Kaznodzieja głosi słowo, ono wpada w twoje serce, a diabeł przychodzi, żeby to zabrać.
There are demons are there in every meeting to take away what we hear.
To obrazują te ptaki, które wydziobują ziarno, które zostało zasiane przy drodze.
That's what he says. The evil one comes and snatches away what has been sown in the heart. Here's a preacher preaching something, and the word of God is going into your heart, and the devil comes to snatch it away. That's pictured in the birds of the air coming and eating up the seed which is sown on the roadside. So some hearts are like that.
I wiele ludzkich serc jest takich. Przychodzą na jakieś spotkanie i nic prawie nie wynoszą.
They go, go into a meeting and they hardly get anything out of that meeting.
A nawet jeśli coś usłyszą, to zanim to ziarno wyda owoc w ich życiu, diabeł wszystko zabiera.
And even if they do, before any of that seed can produce any fruit in their life, the devil has taken it all away.
To jest pierwszy rodzaj serca i musimy się strzec, żeby nasze serca nie były takie.
So this is the first type of heart. We've got to be very careful that our heart is not like that.
I pamiętajmy, że to samo ziarno jest rozsiewane na sześć rodzajów ziemi i rezultaty są zupełnie inne.
The second, the same seed is, remember, the same seed is sown on all these six types of ground, and the results are entirely different.
Wszystko zależy od reakcji słuchającego. Jeśli słuchający jest leniwy w swojej reakcji na Boże Słowo, wtedy nie będzie żadnego owocu.
It depends on the response of the hearer. If the hearer is sluggish in his response to God's word, then of course there's not going to be any fruit.
Diabeł wszystko zabierze. Jeśli spojrzysz wstecz na wszystkie kazania, które słyszałeś i być może po wysłuchaniu niektórych z tych kazań podjąłeś decyzję, że pójdziesz za Panem na całego, radykalnie, całym sercem, a kilka tygodni później czy miesięcy później to zupełnie znikło z twojego życia.
The devil can take it all away. If you look back at all the messages you've heard in the past, you have to acknowledge there's some wonderful messages that you heard in the past. At the end of listening to the meeting, when you took decision and said, Lord, I want to wholeheartedly, radically respond to that and live for you.
Nie ma żadnego efektu tego kazania.
And then a few weeks later or months later, it's gone from your life, the effect of that message.
Ptaki przyleciały i wydziobały zupełnie to ziarno. I pamiętaj, że te ptaki znajdują się na każdym zgromadzeniu.
The birds of the air have come and succeeded in taking away the seed.
Na każdym zgromadzeniu są demony, które próbują wydziobać słowo z twojego serca.
Remember, the birds of the air are there in every single meeting.
Drugi rodzaj gleby to ziemia kamienista.
Every single meeting you ever go to, demons are there to try and take away that word.
Ziarno szybko wzrasta, ludzie mówią halleluja, chwała Panu, to cudowne poselstwo.
The second type of ground is that which went on rocky places.
Niektórzy ludzie mają taki temperament.
Immediately springs up. There's great excitement. They say, hallelujah, praise the Lord, what a great message, and all that.
Szybko wyrażają swoje zadowolenie, są podekscytowani tym, co słyszeli, ale kiedy tylko przychodzi jakieś prześladowanie, nie mają w sobie żadnego korzenia.
You know, some people, their temperament is like that. They quickly express their appreciation and they're really excited about what they've heard. But a little while later, when some persecution arises, they don't have roots.
Innymi słowy, pod powierzchnią jest wielka płycizna. Na zewnątrz jest ekscytacja i zainteresowanie, ale Boże Słowo nie zapada głęboko w ich serca.
In other words, beneath the surface, they're very shallow. There's a lot of exuberance on the outside and a lot of apparent interest in God's word, but the word of God does not go deep into their heart.
I dlatego, że nie mają porządnego korzenia, wschodzi słońce, które reprezentuje rodzaj prześladowań, i oni usychają i odpadają, co uczy nas, że jeśli pozwolimy, by Boże Słowo głęboko zakorzeniło się w nas, gdy przyjdzie prześladowanie, nie odpadniemy.
So, what happens is, because they don't have a firm root, the sun rises, some type of persecution comes upon them. Wither away. And they fall away. Which teaches us that if we allow God's word to take deep root in our heart, then when persecution comes, we will not fall away.
Nie musimy się tego bać. Dlatego teraz jest czas na przygotowanie się na ewentualne prześladowania.
We don't have to worry about it. That's why the time to prepare for persecution of Christians is now, when there is no persecution.
Kiedy nie ma prześladowań, w czasie pokoju musimy przygotowywać się na wojnę. I widzimy trzeci rodzaj ziemi, na które padło ziarno.
In times of peace, we must prepare for war.
I tu jest odpowiedź, jest głęboka gleba, ktoś podchodzi poważnie.
And so we see here, the third type of ground is the one on whom seed was sown
Nie jest jak te spadające gwiazdy, które pojawiają się na chwilę na niebie i znikają.
and the response. He's got depth of earth.
Widziałem wielu takich wierzących.
He's serious.
Przychodzą na spotkanie i wydaje się, że są tak głęboko poruszeni na początku, ale już za chwilę ich w ogóle nie widać.
It's not like these shooting stars suddenly appear in the sky for a while, very bright, and then disappear. I've seen lots of believers like that.
Są jak spadające gwiazdy na niebie i za chwilę już ich nie ma.
They come to our meetings, they're apparently so gripped in the beginning, and just a little while, they're no longer there.
Nie mamy tak postępować. Tutaj mamy człowieka, który słucha Słowa Bożego, docenia je, pozwolił, by to Słowo głęboko zapadło i zaczęło wzrastać.
They're like a shooting star that crossed, crossed the sky and then it's gone. It's destroyed.
Wydaje się, że wszystko dobrze się rozwija.
Now, we're not to be like that. This one was not like that.
Takich wierzących też widzimy.
He heard the word, appreciated it, listened to it, and allowed the word to sink deep and come up well.
I gdy to się już rozwinęło, może nawrócił się jak miał szesnaście piętnaście lat, nie miał jeszcze pracy, nie miał pieniędzy, był przejęty prawdą, pozwolił, by to słowo zapadło w jego serce, rozmyślał nad nim.
And it looked as if it was going really well. We see Christian believers like this too.
Wszystko dobrze się rozwijało, dobrze się układało, a potem dostał pracę i bardzo dobrą pensję.
And then as it's grown, he was converted when he was sixteen, seventeen, and didn't have a job, didn't have money.
I to stało się cierniem, który zadusił ten rodzący się owoc.
Uh, he was so gripped by the truth, allowed it to sink in, and he would meditate on God's word, and everything was going wonderfully. This plant was coming up and growing so well. And then he got a job with a really good salary. And that became like a thorn that choked this fruit coming up, this plant coming up. Because now he had to spend so many hours at work, and all that, but he he would make advancement in his profession, the demands for doing things better and competitiveness in certain fields.
Bo teraz musiał spędzać długie godziny w pracy, ponieważ chciał robić karierę i otrzymać awans. Wszyscy oczekiwali, że będzie coraz lepszy i duża konkurencja się pojawiła. Uznał, że musi jeszcze więcej czasu poświęcić i stopniowo co się stało?
Well, he decided he's got to give more time to it, and gradually what happened?
Ułuda bogactwa, pragnienie różnych rzeczy, troski tego świata, to wszystko przyszło i zadusiło ten wspaniały owoc.
The deceitfulness of riches, the lust for other things, and the worries of the world, all types of worries came into him and choked this wonderful
To też widziałem. Cudowni, młodzi wierzący, oddani całym sercem, radykalni, a potem chwyta ich miłość pieniędzy.
fruit. That also I have seen.
Zadusza słowo, różnego rodzaju zmartwienia z tego świata i pragnienie różnych rzeczy zadusza słowo.
Wonderful young believers, wholehearted, radical. And then the love of money chokes the word. Or all types of worries from the world And the desires for so many other things choke the word.
I na końcu Jezus mówi o dobrych glebach.
And the last one, he refers to the good soil.
Trzy różne rodzaje dobrej ziemi.
He's got three different types of good soil.
One słuchają słowa i rozumieją je, wiedzą, co mówi Boże Słowo i wydają owoc.
What do they do? They hear the word and understand it. They know this is what God's word says.
To znaczy, że są ostrożne, ponieważ chwasty mogą też ich zadusić.
And they bear fruit. They are, that means they are careful, because the thorns may try to choke them too.
Każdy chrześcijanin musi stawić czoła niebezpieczeństwu bogactwa, zmartwień, trosk tego świata.
Every Christian faces the danger of being choked by the thorns of riches and worries, cares of this world and desires, so many desires that are contrary to God's word, constantly trying to choke the word.
Różne pragnienia przychodzą przeciwne Bożemu Słowu. Próbują zadusić Boże Słowo, ale nie udaje im się z tymi ludźmi. Oni byli uważni, strzegli ziarna, by nie zostało zaduszone.
But how is it it didn't succeed with it?
Jakże więc jedni wydają plon trzydziestokrotny, inni sześćdziesięciokrotny, a inni stokrotny.
They watched over it, prevented it from crushing out the seed. Then how is it that some produce a hundredfold, some sixty, and some thirty?
Niektórzy są wierni, ale czasami są niedbali. Inni są bardziej ostrożni i rzadziej są niedbali, a niektórzy są całkowicie wierni.
Some were faithful, but then occasionally careless. Some were faithful and careless not so often.
A więc nawet między wierzącymi widzimy różne stopnie wierności.
Some were utterly faithful. So even among believers, there are different degrees of faithfulness.
Niektórzy wydają plon trzydziestokrotny, inni sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inni stukrotny.
There are people who produce thirty-fold, people who produce sixty-fold, and people who produce hundredfold.
A Bóg szuka tych, którzy będą wierni i nie zachwiani, dbający o to słowo, podlewający je, zachowujący, rozważający je, aby mogło wzrastać, aby wyrosło mocne drzewo na chwałę Bożą.
And God is looking for those who will be steadfast, continuing to be faithful in keeping that word, watering it, preserving it, meditating on it, allowing it to grow up to be a strong tree for the glory of God.
Będziemy kontynuowali w kolejnym odcinku.
Continue in our next episode.